Cześć, jest 22 czerwca 2025 roku. Kierunek na dziś to klasyczna pętla wokół Tatr. Ale tym razem będzie z taką jedną małą niespodzianką, którą sami zresztą zobaczycie. Kierujemy się na Jordanów, z Skomielnej Białej wjeżdżamy na Zakopiankę, jedziemy w stronę Nowego Targu, następnie z Nowego Targu w stronę Szaflar, Białego Dunajca, Poronina i kierujemy się na przejście graniczne na Łysej Polanie. Dlaczego na Łysej Polanie? Ano dlatego, że w większości przekraczamy granicę na Jurgów Podspady, a dobrze czasem sobie zmienić trasę i przejechać innym przejściem granicznym. W międzyczasie tankujemy motocykl oczywiście do pełna, także na cały dzień mamy już uzupełnione paliwo. No to dobra, ruszamy. W tym dniu trafiła się bardzo piękna, słoneczna pogoda. A jak sami zresztą wiecie, w tym roku to ciężko było trafić z pogodą, żeby można było gdzieś dalej się wybrać. Pogoda po prostu była nieprzewidywalna, w większej części to był deszcz i zimno w ogóle. No i lecimy sobie po zakrętach na Obidowej. Swoją drogą to taki wariat na tym motorze. I cyk na prawe kolanko. Za chwilę cyk na lewe kolanko.
I tu teraz dla nas taka historyczna chwila, gdyż ostatni raz przejeżdżamy właśnie tym tutaj, o to właśnie, które widzicie tutaj przejście dla pieszych. W następnych dniach zostało ono zlikwidowane, także nie ma tego przejścia, nie ma tam już ograniczenia do 50 na godzinę, co oczywiście nie zwalnia nas z tego, żeby nie zachować tam odpowiedniej, rozsądnej prędkości. Po drodze zatrzymujemy się na chwilę przy schronisku Głodówka, z którego jak zwykle rozpościerają się przepiękne widoki na Tatry. Widać, że sezon w pełni, bo wszystkie parkingi zapełnione. Zresztą sami możecie zobaczyć, jak tutaj sytuacja wygląda, ilu pieszych, ile samochodów na parkingach. W momencie dojazdu do ronda troszkę nasze plany na dzień dzisiejszy się zmieniły. W tym momencie moim oczom rzucił się ten potykacz, który tam stał przy tym znaku kierującym na Zakopane. Był to potykacz z napisem Skywalk. No i w tym momencie postanowiliśmy zawrócić na rondzie i podjechać, a cóż nam zależy. Z tej perspektywy już widać, że wieża robi piorunujące wrażenie. Na drodze dojazdowej do tej atrakcji znajduje się wiele parkingów. Z tego, co tam patrzyliśmy, to ceny wahają się od 20 do 40 zł za samochód.
W tej chwili ukazał się naszym oczom strażnik miejski, który tam gdzieś kierował ten samochód. No to myśleliśmy, że będą problemy, każe nam zawrócić. Ale nie, okazał się bardzo miłym, sympatycznym człowiekiem. Wskazał nam nawet miejsce darmowe do postoju motocykla. O, tutaj właśnie teraz wjeżdżamy. Także staliśmy za friko. Bardzo miły i przesympatyczny strażnik miejski. Generalnie mieliśmy tylko podjechać, zobaczyć z daleka, jak to w ogóle wygląda. Ale wiadomo, padła decyzja, że wchodzimy, bo nie ma co, po co mamy drugi raz specjalnie przyjeżdżać, żeby to zobaczyć. Tym bardziej, że była przepiękna pogoda, także na pewno zapowiadały się przepiękne widoki. Cena biletu normalnego od osoby to 69 zł. Bilety możemy zakupić w takiej tradycyjnej kasie lub też znajdują się tam biletomaty. Kolejka była dość spora, ponieważ to był, nie wiem, czy 2 tygodnie było otwarte, czy może ciut dłużej. Także początki w ogóle otwarcia tej wieży. To może coś pokrótce o tym Skywalk Serce Poronina. Jest w internecie mnóstwo filmów, także jeżeli ktoś by był zainteresowany jakimiś tam szczegółowymi informacjami, to zawsze można sobie obejrzeć. No to nic, z mojej strony powiem tylko tyle, że długość tej drewnianej ścieżki to 854 metry. Znajdują się tam też takie siatki w chmurach, które będziecie mogli zobaczyć. To jest 75 metrów kwadratowych. Znajdują się tam też dwie zjeżdżalnie, które są dodatkowo płatne. Powierzchnia górnego tarasu szklanego, bo są tam dwa tarasy szklane, to 75 metrów. No i z tej wieży mamy widok 360 stopni. Jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy warto wydać to 69 zł, żeby zobaczyć, wydaje mi się, że warto. Biorąc jeszcze pod uwagę to, że nie wiem, czy tam ktoś oglądał poprzedni filmik, w którym byliśmy na takiej atrakcji Ścieżka w koronach drzew Ciężkowice, gdzie od osoby płaciliśmy 40 zł, tutaj mamy 69 zł. A patrząc na tamten filmik, a patrząc tutaj na to, co w tym momencie widzimy, no to jest o niebo, o niebo lepsze.
Teraz widzimy takie tunele z siatki, z których można bezpłatnie skorzystać. W dalszej części, o tutaj teraz jest tak zwana siatka w chmurach. Pogoda się udała, widoczki przepiękne. O, tu nawet pani Beatka macha, także też jest zadowolona. Przy wyjściu znajduje się sklepik, w którym możemy tam zakupić sobie różne gadżety związane z tą wieżą, ale też inne takie turystyczne. No i dobra, popatrzyli, pooglądali, ruszamy dalej. Jest i Łysa Polana, to oznacza, że wjeżdżamy na Słowację. Przejeżdżamy słynny mostek, znany pewnie wielu osobom, i kierujemy się na Tatrzańską Jaworzynę. I dalej w stronę Zdziaru, za Zdziarem na drogę numer 537 w kierunku Wysokich Tatr.
W drodze numer 537 to nawet nie ma co opowiadać. Znana jest wszystkim chyba motocyklistom, także mój komentarz jest zbędny. Po drodze zatrzymujemy się na jednym z parkingów, żeby napić się w takich pięknych okolicznościach przyrody kawki. To lecimy dalej. Kierujemy się na Liptowski Hradok. Po dojeździe do Liptowskiego Gródka zatrzymujemy się na chwilę, żeby rozprostować nogi. No i podziwiamy sobie z zewnątrz zamek, który tam się znajduje. Obok zamku jest też staw. Na tym stawie na skale znajduje się kapliczka. W stawie pływają sobie rybki, które zaraz będziemy mogli zobaczyć. Także bardzo fajne miejsce, żeby na chwilę zatrzymać się i popatrzeć.
Z Liptowskiego Gródka kierujemy się na Liptowski Mikulasz, na drogę 584 w kierunku Zuberca i Twrdosina. Teraz po lewej stronie mijamy punkt widokowy pod nazwą Wychladka na Liptov. Jedno z ładniejszych miejsc widokowych, no i też znane wielu motocyklistom. Po drodze zatrzymujemy się, aby obejrzeć sobie Františkową hutę. Motorką zaparkowani, to sem idem pozerać na hutu. Huta Franciszka została wybudowana w latach 1836-1838. Wykorzystywano ją do przetapiania rud żelaza. Sam budynek uważany jest za perełkę architektoniczną. Zresztą sami możecie zobaczyć, w jakim stylu to jest zrobione. A tu je wielki komin. I tutaj wychodzi pani z HR-u po zakończonej zmianie. Fajne miejsce, gdyby ktoś przejeżdżał, warto obejrzeć, warto się zatrzymać. Następnie kierujemy się na Namestowo, na drogę 78. Przepiękne widoczki. Wiem, że się powtarzam, ale uwielbiam jeździć po Słowacji.
Zatrzymujemy się również przy elektrowni wodnej na Jeziorze Orawskim. No i tak, pozirali my se na wodą, palimy motorką, jadymy na Namestowo. Przejeżdżamy most na Białej Orawie. Proszę bardzo. Piękny mostek, woda z prawej, woda z lewej i przed nami Namestov. Granicę przekraczamy w Korbielów, Orawska Polhora. W Jeleśni przy ulicy Dworcowej można sobie zjeść kebaba i nie tylko. Mają tam bardzo dobre jedzenie i przystępne ceny. Z Jeleśni kierujemy się w stronę Pewelki, no i Suchej Beskidzkiej. Trasa na dziś wyniosła 308 km. Pogoda dopisała, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Do następnego. Cześć.